Rozważamy codzienny różaniec. Wrześniowe dni otulamy naszą modlitwą, trwamy z Maryją przy Panu. On daje nam siebie przez jej matczyną bliskość. Ten miesiąc, naznaczony beatyfikacją prymasa tysiąclecia, kardynała Stefana Wyszyńskiego, prowadzi nas do człowieka, który wszystko postawił na Maryję. Wielki mąż Kościoła, ale też niezwykły wzór dla nas. Tytan ducha, tytan oddania swych sił na służbę Bogu i człowiekowi. Wychował się w bardzo religijnej atmosferze. Z domu rodzinnego przyszły prymas wyniósł silną pobożność maryjną. Ojciec długie godziny spędzał w kościele na modlitwie. Obojgu rodzicom bardzo bliski był kult Matki Bożej. Mój ojciec z upodobaniem jeździł na Jasną Górę, a moja matka do Ostrej Bramy. Oboje odznaczali się głęboką czcią i miłością do Matki Najświętszej i jeżeli co na ten temat ich różniło, to wieczny dialog, która Matka Boża jest skuteczniejsza. Czy ta, co w Ostrej świeci bramie, czy ta, co jasnej broni Częstochowy? Wspominał po latach prymas. Cała rodzina modliła się codziennie przed obrazem Matki Bożej Częstochowskiej, Ostrobramskiej i nieustającej pomocy. My dziś, w środę, modląc się na różańcu, prośmy za nasze rodziny. Przede wszystkim o to, by były zwyczajne w swej pobożności, byśmy umieli znaleźć czas dla siebie, na rozmowę, bycie razem i na modlitwę za siebie. Na modlitwę też razem.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami Śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. W początku, teraz i zawsze, i wieki wieków. Amen. O mój Jezu,